A naszym gościem jest dr Tomasz Karauda, pulmonolog, specjalista chorób wewnętrznych, Klinika Pulmonologii Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Łodzi. Witam, panie doktorze.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
No, skoro jest pan doktor, no to oczywiście będziemy mówić o sprawach medycznych, ale nie tylko, bo będziemy też mówić w kontekście Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, wszak finał już za rogiem. Panie doktorze, tym razem orkiestra zbiera na to, aby walczyć z sepsą. No to powiedzmy może, co to jest ta sepsa?
Sepsa to jest uogólniona, nadmierna reakcja na patogen, który rozprzestrzenia się gwałtownie w całym organizmie. Jest to niewątpliwie stan zagrożenia życia i taki krańcowy etap infekcji, nad którą nie jesteśmy w stanie zapanować. Najczęściej oczywiście ta etiologia jest bakteryjna, czyli mamy pacjenta, który trafia do nas z punktem wyjścia infekcji, który może być różnym. Może być to jama ustna, mogą być to płuca, może być to układ moczowy, wtedy nazywamy to urosepsą, może być punktem wyjścia niedrożność przewodu pokarmowego, pewne komplikacje pooperacyjne powikłane zakażeniem pola operacyjnego. Więc jakby punkty wyjścia są bardzo różne, natomiast jest to stan, w którym pacjent jest zagrożony, jego życie jest zagrożone, dlatego że patogen i infekcja rozprzestrzenia się bardzo gwałtownie i może nie wystarczyć mu czasu, żeby antybiotyki okazały się skuteczne i włączone na czas. W takim stanie kluczowym jest to, by podać płyny, które podniosą ciśnienie, ale również podanie jak najszybsze antybiotyków. Jak wygląda taki pacjent? To jest pacjent, który jest spocony, to jest pacjent, który ma niskie ciśnienie, tak niskie, że spada poniżej 90 na 60, gubi to ciśnienie. To jest pacjent, który ma przyspieszoną pracę serca, może być gorączkującym pacjentem, z tachypnoe, czyli z takim wysiłkiem oddechowym, przyspieszonym oddechem. Pacjent z zaburzeniami świadomości, który nie wie, gdzie się znajduje, na oko wygląda na ciężki stan, albo nie ma z nim kontaktu, albo nie wie, co się dzieje, ma zaburzoną percepcję. Widać, że jest to stan zagrożenia życia. Często jest to też pacjent, który wchodzi w tak zwany wstrząs septyczny, czyli nie trzyma już za pomocą sił własnego organizmu ciśnienie, trzeba mu podawać leki sztucznie utrzymujące to ciśnienie.
To są często pacjenci już niewydolni oddechowo, czyli z dusznością tak silną, że wymagają zewnętrznej podaży tlenu, czy również bardziej specjalistycznych sprzętów, które dostarczają odpowiednią koncentrację z odpowiednim ciśnieniem, czyli pacjenci podłączeni czy do nieinwazyjnej, czy już do wprost inwazyjnej, czyli zaintubowani, podłączeni do respiratora pacjenci. To są ludzie balansujący na granicy życia i śmierci. Nie tak dawno, bo dosłownie przed kilkunastoma dniami przyjmowałem pacjentkę, która zmagała się z bólem gardła przez dłuższy czas, ale niestety nie podejmowała właściwego leczenia i trafiła już do nas z dusznością. Myśmy w zdjęciu rentgenowskim potwierdzili dużą ilość płynu w jednym z płuc, mówiąc najogólniej, bo to w takiej jamie opłucnowej nazywamy to. I 30-latka pacjentka młodsza ode mnie już przyjechała, przy przyjęciu była w ciężkim stanie, rozpoznaliśmy sepsę, ale była na tyle poważnie i tak szybko postępująca, że dosłownie po kilkudziesięciu minutach musieliśmy ją przenieść do oddziału intensywnej terapii, zaintubować, czyli włożyć tą rurkę intubacyjną. Ja zakładałem jej dren do płuca, żeby ściągnąć ten płyn, który tam jest, który okazał się czystą ropą. I mimo walki, mimo tego, że pacjentka bez istotnych obciążeń chorobowych, młoda dziewczyna, po kilku dniach walki niestety straciliśmy ją. Mogliśmy naocznie zauważyć, jak poważnym stanem jest sepsa, jak liczy się tam każda godzina. I ten sprzęt specjalistyczny, ale i diagnostyka szybka i wszystkie finansowe uwarunkowania związane z tym, żeby ratować ludzi i w młodym wieku, ale gramy i tutaj dla ludzi starszych, żeby wyrwać ich z tej kondycji, która nie jest jakby osobną chorobą, jest pewną kondycją, którą wpada pacjent w wyniku rozprzestrzeniającego się patogenu, który właściwie prowadzi na skraj życia, którym jest sepsa.
Mhm. Już właściwie wyprzedził pan moje pytanie, jak ważne jest zatem tegoroczna zbiórka, tegoroczne granie dla sepsy przeciwko sepsie. Czas, bo rzeczywiście to, co pan mówi tutaj, czas, no a jeśli czas, no to skuteczny sprzęt, środki finansowe i tak dalej są niezbędne. Ja muszę powiedzieć panu i państwu, że jak przygotowywałam się do tej rozmowy, to byłam bardzo zdziwiona, dowiadując się, że sepsa odpowiada na całym świecie za Wszystkich zgonów. To dużo, prawda?
To jest dużo, ale to trzeba rozumieć w kontekście tego, że 20% ludzi ginie w infekcji w jej krańcowej postaci, to znaczy już nie ma reakcji na antybiotyki albo one zostały podane za późno z różnych względów, bo pacjent zbyt późno trafił do szpitala bądź nie reagował na poprzednie leczenie, czyli jakby można ująć, że 20% tych pacjentów ginie w infekcji, a prawie 100% ginie z powodu zatrzymania krążenia, no bo tak generalnie ludzie odchodzą z powodu zatrzymania krążenia, więc gdy się na to spojrzy statystycznie, to ktoś powie, jejciu, to co to za choroba, że odbiera co piąte życie. No, nie można na to spojrzeć jako na chorobę, tylko na krańcowy stan, który może tak wystąpić na każdym oddziale, niemalże.
Następstwa. Mhm.
Sepsa może być i na chirurgii, na laryngologii, pulmonologii, chorobach wewnętrznych, oddziale internistycznym, jako krańcowa postać infekcji, która w ten sposób się kończy, jeżeli jest źle leczona, nieskutecznie leczona, bądź brak już jest środków, które można pacjentowi podać, żeby z tego stanu jeszcze wyrwać.
Co by pan doradzał? Jakie byłyby takie warunki, które powinniśmy spełnić, aby nie dotyczyło to nas? Mówił pan o tym, aby nie zaniedbywać pewnych objawów, prawda? Co jeszcze?
Na pewno, gdy macie Państwo infekcję, nie można jej przechodzić. Jeżeli mamy infekcję, nie czujmy się jak człowiek, który podejmuje się heroicznego czynu i idzie do pracy, co jest czasami, zwłaszcza w naszym kraju, w Polsce, widziane pozytywnie. Ktoś przychodzi chory, oj, to znaczy, że czuje się w obowiązku, by pracować, nie szuka byle pretekstu, by do pracy nie iść. No, musimy odwrócić tą perspektywę, bo często przechodzona infekcja jest większe ryzyko powikłań, czy to jest infekcja wirusowa w postaci grypy, czy infekcja bakteryjna, jak zwykła angina. Pacjentka, o której wspominałem, miała sepsę wywołaną przez bakterię powodującą anginę paciorkowcową. Nie bagatelizujmy infekcji, nie chodźmy z nią, tylko udajmy się ewentualnie, jeżeli gdzieś mamy wyjść, to do lekarza, spędzajmy czas w łóżku, stosujmy się do zaleceń. Natomiast ten sprzęt, który będzie finansowany, będzie sprzętem, który ma podtrzymać życie w momencie, gdy trwa walka o jego trwanie, by zdążyć przed Panem Bogiem Nawiązując do klasyki, żeby diagnostyka co do rodzaju patogenu, który wywołał dany stan septyczny, był jak najszybszy, żeby ta diagnostyka nie trwała 2-3 dni, aż w posiewach uzyskamy potwierdzenie, że to jest ta bakteria, żebyśmy mogli maksymalnie szybko zdiagnozować, jaki wirus powoduje dane objawy, jaka bakteria, jaki antybiotyk włączyć, żeby był maksymalnie właściwym i sprzęt wokół pacjenta, który ma podtrzymać jego funkcje życiowe.
Panie doktorze, szczepienia jakieś? Coś takiego istnieje jak szczepienia ochronne w jakichś szczególnych przypadkach sepsy wywołanych takimi, a nie innymi bakteriami?
Niewątpliwie kalendarz obowiązkowych szczepień jest czymś, czego należy się trzymać, a rośnie moda ruchów antyszczepionkowych i to jest zły kierunek, w którym zmierzamy. Natomiast jest jeszcze szereg szczepień, które są zalecane, nie są obowiązkowe, są odpłatne, na przykład przeciwko pneumokokom. To jest jeden z rodzajów bakterii, które powodują i dosyć często powodują zapalenia płuc w różnych grupach wiekowych i po to warto sięgać. Natomiast szczepienie przeciw grypie coroczne czy COVID-19 jest tak samo ważne, dlatego że jeżeli sam wirus nie spowoduje u nas tak ciężkich przebiegów jak te, które obserwowaliśmy w pandemii, to niezależnie od tego wirusy są jak włamywacz, który otwiera nam drzwi na oścież dla bakterii, które podążają drogą już otwartą przez infekcję wirusową. Rzadko zdarza się, że ktoś zaczyna od infekcji wirusowej, która jest nadkażana bakteryjnie, a to już nierzadko prowadzi do poważniejszych zdrowotnych konsekwencji.
Dziękujemy bardzo w tej części naszej rozmowy, czyli słuchaczom programu Piątek do góry babami. Na dalszą część zapraszam Państwa do podcastu Rozmowa Tygodnia. Panie doktorze, pan postanowił włączyć się w tegoroczne granie wyjątkowo. Domyślam się, że gra pan z orkiestrą co roku, no ale w tym roku, jeszcze przed wielkim finałem, odbył się w Łodzi, w łódzkim klubie Wytwórnia, koncert, o którym wieści dotarły aż tutaj za ocean. Jak zrodził się pomysł? Proszę nam o tym opowiedzieć.
<laughs> Jak to się miło słucha, jak wydarzenie gdzieś stosunkowo lokalne, łódzkie, jest takim echem odbite, że sięga właśnie aż za ocean. Miło jest to słyszeć.
Wydarzenie, które jest spełnieniem też mojego marzenia, które rośnie w siłę z każdym rokiem, z przerwą na pandemię, bo wtedy nie wypadało i nie było to bezpieczne, by spotykać się. Ale jest to jakimś ukoronowaniem pewnej drogi z Fundacją Wielkiej Orkiestry, którą też przedłużam po tacie. Lata, prawie 30 lat temu w Teatrze Wielkim w Łodzi te koncerty organizował mój tata wraz z mamą, ale to były koncerty, na które i przyjeżdżał i występował Zbigniew Wodecki, już świętej pamięci, znany, piękny głos polski, Krzysztof Krawczyk i był też Jurek Owsiak osobiście. To była druga czy trzecia edycja. Wtedy jeszcze tą Wielką Orkiestrą tak nie żyła cała Polska, jak to się rozwijało w kolejnych latach. I to zostało zarzucone po jakimś czasie. Myśmy też chorowali, inne obowiązki przyszły i dopiero ja, dostając się na medycynę, gdzieś tam usiedliśmy przy stole i zamarzyliśmy, żeby znów wrócić do tego formatu. I zaczynaliśmy skromnie, zaczynaliśmy w kościele adwentystów kilkadziesiąt miejsc, ale zobaczyliśmy, że jest zainteresowanie tym projektem, więc w kolejnych latach wraz z rosnącą frekwencją przenosiliśmy się a to do szkoły muzycznej, potem już do Teatru Nowego i w końcu wytwórnia na 1000 osób. I to wydarzenie miało miejsce dosłownie kilka dni temu, na 2 tygodnie przed wielkim finałem. Mnóstwo ludzi, bo prawie 1000 osób zmieściło się w wytwórni i równoczasowo dzięki telewizji Toya w tym samym czasie przed telewizorami oglądało 60 tysięcy ludzi ten koncert.
Wow.
Więc to było coś pięknego. Koncert absolutnie darmowy, jeżeli chodzi o wejście, z tym zastrzeżeniem, że jaką macie potrzebę, czy jesteś biedny i masz tylko wdowi grosz symboliczny, czy jesteś bogaty i stać cię na więcej, jest puszeczka. Możesz, też nie musisz, ale takim nieformalnym warunkiem wstępu wyrzuć, dorzuć się na ideę walki z sepsą i masz bilet wejścia na zasadzie zupełnie otwartego, więc czy jesteś biednym łodzianinem, czy jesteś nawet bezdomnym łodzianinem, ale chcesz wziąć udział w czymś, co jest wspólnym wydarzeniem pomocy jeden drugiemu, możesz wejść. Czy jesteś osobą, która cieszy się większymi pieniędzmi, możesz mocniej dorzucić się, jest wejście na ten koncert dla ciebie, a koncert jest koncertem muzyki gospel, muzyki musicalowej, muzyki filmowej, więc gościliśmy prawie 50 osób na scenie, zgrupowanych mniej więcej w 11 różnych punktów, bo to byli i soliści, i duety, i grupy muzyczne, w tym Sound and Grace, znany z Listów do M, czy również z bajek Disneya, podkładający głos, czy po prostu znany z wielu hitów radiowych, ale mieliśmy połączenie i musicalu, i teatru, i właśnie muzyki gospel, i muzyki filmowej. Cały czas zaskakiwaliśmy widza. Zaczęło się głośno, zaczęło się od takiego jazzowego chóru wytwórni, który wszedł ze słynnym Swing Low, Swing Chariot. To w Stanach Zjednoczonych to jest znany standard Negro Spirituals. Później weszła nowoorleańska grupa, oni akurat z Poznania przyjechali, ale grali jazz fantastycznie. Zaraz później sztuka teatralna, która wycisnęła łzy z osób, które były na sali. To wszystko śledziła i była obecna pani prezydent wraz ze zastępcami przez cały blisko 3-godzinny koncert. Także bardzo się cieszymy, że mogliśmy zacząć wcześniej jako Łódź i dla dobrych celach, w celu wspólnie spotkać się i zrobić coś dobrego.
Kapitalna inicjatywa. Było też rodzinnie, ja dopowiem, bo pan ze skromności wrodzonej nie mówi o tym, ale występował też brat pana doktora Łukasz Karauda. No, było pysznie, było pysznie.
Tak. <laughs>
Doktorze, a czy tak w kwestiach formalnych, czy ten koncert jeszcze gdzieś można zobaczyć? On jest dostępny, czy to było tylko jednorazowe wydarzenie na żywo? To tak mówię, zazdroszcząc trochę tego, bo nie widziałam.
Jest kilka dróg, żeby móc to obejrzeć. Po pierwsze, telewizja Toya na swojej stronie będzie ten link prezentowała do całego wydarzenia, z którego można skorzystać, ale również o 23 w najbliższą niedzielę, późno dosyć, ale będzie cały ten koncert jeszcze raz pokazywany. Już był w zeszłą niedzielę pokazywany i tą drogą można go obejrzeć, ale również ja dysponuję już <laughs> kopią nagranego wydarzenia też dla siebie, dla celów takich prywatnych, więc ewentualnie gdzieś tam jest szansa, żeby <laughs> tak pokazać i wysłać.
Po znajomości. Po znajomości, ale my polecamy Państwu tę drogę, która jest dostępna. Telewizja Toya, jak słyszeliśmy, tam link, albo w niedzielę o 23:00, późno w Polsce, ale u nas to 5:00 po południu tutaj za oceanem. Można sobie ten koncert obejrzeć. Polecam Państwu serdecznie, jak słyszeliście, dużo rozmaitości, muzyka w każdym wydaniu praktycznie, sztuka, czyli i wzruszenia, przeżycia. No i cel szczytny i być może oglądając jeszcze dodatkowe pieniądze zdecydują się Państwo wpłacić, czy to biorąc udział w licytacji jakichś przedmiotów na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, czy to po prostu wpłacając pieniądze, można to robić, przypominam, online, do skarbonek, te na całym świecie są rozmieszczone. Zachęcamy serdecznie. Szczytny cel i to jest najważniejsze, no i to, że w tym dniu łączymy się wszyscy ponad granicami, ponad barierami, ponad poglądami i niech tak będzie. Panie doktorze, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, mi miło i dużo zdrowia życzę dla całej Polonii w Stanach Zjednoczonych.
I nawzajem. I nawzajem zdrowia, pomyślności i do usłyszenia.
Dziękuję pięknie. Dziękuję, do usłyszenia.
Tomasz Karauda, lekarz, pulmonolog, specjalista chorób wewnętrznych, który pracuje w Klinice Pulmonologii Uniwersytetu Szpitala Klinicznego w Łodzi, był naszym gościem.